Nagrywam to cały czas, co mówisz.
Dziękuję.
Rzuca to.
Ma ktoś kontakt priv?
No nie nagra się to, człowieku, nie chce się włączyć lampka. Nie widać się na kamerce.
Jak to?
Bo program się coś popsuł.
Jak można lampki nie włączyć? Jedź, Bronuś. Dobrze jest, mordo. Nagraj po ciemku.
O.
Jezu! Ej, co się stało z piłką?
Nie ma nic. Dostała? No! Jaki setting co odpadł? Nie ma takich rzeczy.
Bronuś?
Mordo, myślałem, że będziesz to jeszcze wbijał.
Nie, ja chłopie nie miałem buścika, wiesz?
Nie, nie ma go.
<gasps> O kurde.
O, stop baby. Dobrze mi widać na kamerce, pozdro.
A co, nie widać?
Nie, bo mi się aplikacja od lampek popsuła coś.
Dawaj.
Nie mam światła odpalone.
Jeszcze raz, tak.
Biorę.
Tam naklikać, może by się uruchomiła.
Tanas?
O! No to fajnie.
Przyjęcie. O kurwa, ja myślałem, że ty na bramie.
<laughs> No to <laughs> ja byłem obok piłki.
Sorry, sorry.
<laughs> Przyjęcie dobre było, nie powiem. Bardzo mi się podobało.
Przepraszam cię.
Trzy przyjęcia.
Dobra, jedź od razu, ja jestem Buda wtedy. Kurde, dobra, niepotrzebnie.
O!
Uff, dzięki.
Dobra, udało się.
Jaki ma dźwięk wkurwiający ten gościu.
No, jedź.
Bronek!
Ładnie.
Dawaj, przedłuż. Ajajaj, ładnie.
Ale lutuje, ja pier...
Ja pierdolę.
Ja cię ciasna. Dziękuję. Normalnie. Blokada.
Dobra, ty? Odkręciłem!
Nie ma, nie ma, nie ma.
Ja jebie.
Dalej nie ma. Co dajcie. Dziękuję.
Dobra.
Dobra, weźmie. Boże, jaki gościu ma dźwięk silnika, bu, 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 jakby kapały krople.
No to tak, to już będę mówił, że tak kurczę strasznie. Brawo, dzięki mordeczko.
Bolek, musisz.
Lecę. Kurde, trochę źle. Prosto mu pod nogi.
Nic nie zrobię więcej.
Jestem Buda już z full boostem, także luz.
Ja pieprzę, przepychanki tu są.
Głupie. Co się dzieje?
O co chodzi?
Myślałem, że mnie zabiją, ale luz.
Ja N, N, gościu takie ma dźwięki, nie?
Leci, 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 nareszcie, brawo.
N, N.
Ale wycelowałem.
Dziwnie wymęczona ta bramka w ogóle.
Gdzie są lampki?
Ale ładnie.
Nie wiem, gdzie się to trzymać.
Taka ociężała ta piłka była.
Kury.
Jak mój policzek.
Jak moja kamerka, na której mnie nie widać. Dzięki. <laughs>
<laughs>
Opa.
Dotle.
Dobrze, dźwięk słychać.
Ojej.
Lećcie wszyscy. Ja pier...
Miałem się próbować jeszcze to coś zrobić z tym, ale mówię nie. Lepiej, bo mówię, pusta zostanie. Ładnie, Bronuś.
O, ale bombastic.
Kurde mać, coś mam problem z wycelowaniem.
Ale ładnie.
Chyba puchliza mi na oko przeszła.
Ja. Dobrze celujesz.
O!
Zostaw. Te duże ci. Masz. Ja wracam.
Ostatni został. Nie zdążę.
Takie auta chodzą.
No.
Moja?
Przepraszam.
Dobra.
Opa.
Jedź. O Jezu, się pomijali.
Ja pierdzielę, minęło wszystkich.
Nie wiem, kto będzie uderzał.
Bronek. Dawaj. Aj, szkoda, że nie poszła do przodu.
O.
Jobany zdążył jeszcze.
Ach.
Ładnie chciałeś.
Dobra.
Dobra, jestem budę już.
Blokowana. Dawaj boosta, boost, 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 boost.
Ale ładnie.
Nie dali boosta. Nie dogonię.
Dobra, nie ma.
O, nie wierzę. Wybiła dziwnie jeszcze.
Stoję budę.
Lecisz?
Ta. Ja już mówię, kurwa, żeś tak wyskoczył, a mówię, ciężko ci będzie.
No, ale fajnie zblokowali, ale fajnie zblokowaliśmy. Bo idealnie na bronka poszła do przodu.
Ciężko ci będzie, mówię, to ogarnąć do tyłu.
Bierz bronek busika. No i chuj, nie wziąłeś ani piłki, ani boosta? Jakie loty.
Sorry, środek.
O!
Dobra, pięknie. Jedź, Bronek.
Nie jadę, bo już mnie nie
Nie ma bronka.
Dobra, pusta, dawaj Tanas.
ma.
Aj, dobra.
Zostaw.
Aj, szkoda, bo ja czekam na podanie. Dobra, cofnę, bo to jest 1-0 tylko.
O! Naklikała aż na przycisk. Oho! Oho, oho, oho. Aj, prawie. Miałem to.
Dobra, rupać.
Jak się lampki włącza.
Nice. Jak się ramki, mordo, weź ten, please Christmas tree.
<laughs> Zbyszko 8 cytryn.
Chciała i się wyłączyła.
Pewnie ona łapie po odcinkach, na F9 masz ją ustawione. Nagrywasz cały czas, jo?
No.
Pozdrawiam widzów wszystkich niemieckich.
No, ja też, kurwa, jak mnie nie widać. Jak to zrobić?
<laughs> Jak cię może być nie widać, kurwa?
Mordo, mam ciemno.
Na pewno coś widać.
Ciemno mam.
Oj, środek został. Wybaczcie.
O, ogarnięte.
Bierzesz?
No, może przyzwyczaiłem się do pingu już chyba, wiesz? <laughs>
Łe! O kurwa, a jak?
Dobra.
Ankara Messi, ty co Bronek tam wiózł to, nie?
Ankara Messi, Messi.
Jak ty go odepchłeś zajebiście tu z bara, o! <laughs> To było zajebiste.
Na razie.
Dobra, no.
Na razie, trzymajcie się, cześć. Dziękuję. Lecę, lecę, lecę. Jadę.
Teraz.
O, dobrze, że bramka już Wi-Fi nie ciągnie. Nie ma?
O.
O kurde, brawo mordo. Moja?
Mój boost.
Lecę.
Dobra.
O chłopie, bus się skończył, dupą podbiłem tylko, nie? Tylko dupą podbiłem.
To jeszcze inaczej nie odbiło.
O Jezus, nie wiedziałem, co się dzieje, mordo.
Dobra.
Pięknie. Nie no, Messi, Messi, kurwa, dzisiaj jak nic.
Dobrze.
Kurwa, mać tam.
Gościu mnie idzie rozwalić. Ładny strzał śmieciu pierdolony.
Macie? Dobra, widzę, że nie.
Czekam, bo gościu rozwalać będziecie.
Lecę, nie zdążę.
Środek.
Jezus, słuchawki mi się odłączyły, wyłączyły się. Nie słyszę was, chłopaki.
O Jezus!
Brońcie szybko, bo ja muszę słuchawki podłączyć, Jezus.
Uwaga.
Musiałem. Dobra, nie za.
Nie mam boosta!
Moja wina.
Dobra, nie ma.
Biorę, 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 biorę.
Nie mam boosta.
Ja busa na bramce. O, kurwa, nic.
Kurwa o.
Prawie, prawie, chłopie. Ja mówię, nie dodaję boosta spadając, bo może będzie gdzieś leciała. Patrz to. Ja.
Ajajaj.
Jadę.
Kraksa masakra. Tak zwana.
Podam ci Tanas. Dobra.
Nie podałeś, bo wyciągnąłem do przodu, tak?
Moja. Nie trafiłem, sorry. Kurde.
Ważne, że bramki daleko.
Ładną piłkę miałem. Moja, moja.
Musiałem.
Dobra.
To już wjeżdżał.
Brawo, ale przyjęcie.
Tak, próbuj Bolek.
Czekaj, poczekam, co zrobi. Podanie. Aj, dobra, weźmie. Kurde.
Brawo.
Dobra. Uderzy.
Lecę. Kurczy syny. Dobra, leć, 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 mordo.
Plus mi się skończył, pozdro.
Moja, moja.
Bramkarza nie ma. Już jest.
U nas.
Też.
Ja pierdolę, bronił nam. Leżę.
Leży. Mordo, gdzie leżysz?
Ni chuja, nie mam już boosta, nie mam już boosta, potrzebuję ten pomocy. Wsparcia 10. Brawo. Brawo, pany. Dobrze, Tanas, dobrze, Tanas.
Nie ma chłopa. Nie ma boosta tutaj.
Lecę, Tanas, lecę, Tanas.
Nie ma boosta.
O, dobra, już teraz trzeba było się cofnąć po boosta.
Dobra, ja zablokowałem.
Kurwa, jak pchają.
Że?
Ajajaj.
Boże, jak tu jeżdżą mi koło bramki.
Zadymka jest. Siusiu.
Lutuj. Dobrze.
Ajajaj, że mi to się nie podbiło.
Ładnie, Bronuś.
Jezu. Próbuj.
Ale fajna, to fajna wrzutka by była. Jezus Maria, go otukują dzisiaj. O kurwa.
Rzucają z prawa do lewa.
O kurwa. Co to porozrzucali teraz?
Dziękuję.
Nice. Uff, fart.
Ładnie.
O, no to fajnie się odbiłem. <laughs> Kurwa, o.
Dawaj, dawaj.
Ja?
Zakręty karakańskie.
Nie zdążę za nią drugi raz. Rozwaliłem go tylko.
Dobra, myślałem. Blokowane.
Środek.
Nie zdążę.
We dwóch.
Kurwa. Dobrze, nie trafię. Ja trafię, ale jednak odwrotnie.
Brawo, Bronuś, nie? Brawo, Bronuś.
Remis, ja pierdolę.
Lecę.
Moja Bronek?
Ej!
Nie ma.
Ja!
Dobrze, dobrze to spadło.
Jest teraz.
Kraksa masakra. Że?
A! Bronek tam flanką poszedł.
Ja nie wierzę, za wysoko.
Miałem właśnie mówić ci, że niżej, mordo, bo to się odbije. Dobi?
<laughs> Kurwa,
Brawo!
Normalnie.
jazda, nie, no idę.
Brawo! Brawo!
To jest Rocket League. Dziękuję.
Nice. Nice, rozgonione.
Piękne podanie. Bo sami się wyzywałem, co za obrona. Dziękuję.
No tam gościu od nich jeździł i rozwaliłem, miałem im napisać easy, ale mówię, dobra, ciul w to. Bo jak to by był team, to ciul.
No jo. Lecę, bo chcę.
Ale jak nie team, to tam...
Trudno się mówi. Ciekawe jak cię widać na lampce.
Normalnie, teraz już jest wszystko C.
Na golasa siedzisz, nie?
Nie. One day is glown.
O, Ronaldinho. <laughs> Ronaldinho jest jak coś.
Oj chuj. Chciałem sobie dźwięki zrobić, to chuj.
Jest teraz.
Nie ma dźwięku z Rocketa trochę. Co dał.
No nie, po chuj ty grzebiesz.
Teraz zmienię na to, co miałem. Bramkę. O, dziękuję.
Uff. A mówię, kurde, tak gościu nie w tą stronę był tu odwrócony przy tym podaniu. Mówię, może poda? No i podał. Się mu kurwa kręcić zachciało. Jakby się nie kręcił, to by trafił normalnie. Pewnie zaraz się taki balet nam odpierdoli pod bramką, że trzy bramki za jedną mu zaliczy.
Teraz działa wszystko. Dziękuję. Proszę, niech tak zrobi. Aj, nie dałem rady. Nas nie dogonia. Oho, ale dał.
To on. To on. We dwójkę jesteście.
Podaj, Bronek. Jakby to jeszcze Bronek tam nabił, to wyciągnął tam jeszcze dalej.
Dobra. Ronaldinho nie trafił.
Kolejny Ronaldinho trafił. Nasz Ronaldinho też. Messi, Messi.
Oj, kurwa, nie trafiłem.
Messi, Messi. 8 busa, dobra, to nie ma sensu latać. Nawet. Masz Bolek, bo może zmyłkę zrobić.
Wszedł.
Czekaj tam wszyscy, szybko. Dziękuję.
Brawo, Bronuś. Jezus Maria, coś ty zrobił. Spróbuj dośrodkować.
Nie, wybił mi to.
Ole nabiłem.
Jest Bronek?
Zirę.
Ja.
Weźmie.
Dobra, moja po przyjęciu.
Komunijnym.
Aj, źle.
Dzięki Jezuska.
Za mocno. Moja?
Dobra.
Ty dziadu.
Ale na dziurę waliłeś.
Ty dziadu. Zasany.
Kurwa, oddaję tak zawsze, gdzie tam, gdzie nie ma mnie. O!
Ale mi to wybił.
Przepraszam.
Ja pierdolę, myślałem, że masz to przeleci.
<laughs>
Bronkiem uderzałem.
Bierzecie?
Nie.
Ja pierdolę, nie straszcie mnie, zawał dostanie dzisiaj. Co podskakuje.
Trzęsie się cały. Weźmiesz to?
Pomóż coś. Pomóż, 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 pomóż.
Proszę pomóc teraz dla mnie. Dla mnie.
Ja już jestem na budzie, także luz.
Hop zgaszony, ale piłka już nie, dziękuję.
Brawo, Bronek. Zawsze jest czas wrócić dzięki temu.
Dobra, nie ma sensu.
Weźmiesz Tanas? Nie.
Nie, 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 nie. Celowo sobie wyleciałem.
Dobra. Serio nie dał mi obrony? Muszę po boosta.
<laughs>
Jezus? Jezus!
Dobra.
<laughs> Normalnie.
Dzięki.
Trzy gola. Dziękuję.
Nie wiem, tak niby mi się dobrze broni, ale kurde nie mogę się przyzwyczaić.
Ja już miałem tej smykałki do Rocketa, co kiedyś. Nie wiem, czym grać nawet.
Ja mam jeszcze lepszą.
Dziękuję.
Ja teraz trochę zacząłem czegoś innego, bo nie stałem zawsze na bramce. Widzisz trochę?
Jezu!
Brawo.
O, dziękuję za boosta. Pozdrawiam. 10 osób bronią.
Ale piły tam są, bój Boże.
Dawaj.
Jezu!
Tak jest, jeszcze przedupcyłem ją dalej, chłopie.
Może.
Dobra, blok.
Dzięki za pomoc. Olaga ich i taki leci, dobra.
Sam brama.
Kurde, jakbym ich minął tu całą stroną, to...
Ronaldinho jest u nich w drużynie. Oho.
Plus jestem brama już.
Ajajaj.
Ale obuchym zajebał. Moja? Nie zmieści się, nie zmieści się na drugi, spokojnie, Bronek.
Jezus, Jezus! O. O kurwa. Prawie.
Ładnie i tak.
Może nie mocniej. Ile?
Kurwa. Lecę, dobra.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Jestem Buda już.
No i pozdro.
No i ładnie, ładnie, mordo, i tak, bo zmyliłeś go trochę.
Do Oktana wziąć chyba.
Lecę. Kurde, był. Rozwaliłem typa.
Dobra. Chodź, Bronek. Oj, ostatni.
Ja pier... Dobra, wracam.
Kurwa o.
Boże, jaki kąt.
Busta.
Dobra, luźno. Mamy to. Naprawdę to mamy.
Tabuj.
Nie, spokojnie, mordo.
Tylko przeskoczył ładnie.
Kurde, no chciałem jeszcze, miałem full boosta, nie? Chciałem sobie to ładnie przelecieć całe. Tylko Messi.
<laughs> No bo Ronaldinho jakiś tam był.
Ankara. A, <laughs> no, a no, Bronek z nim zagrał dzisiaj ładnie.
7?
Ta.
Możemy, no, jak najbardziej.
To?
Kurde, aż awansa zrobiłem, ty.
Dywizja pierwsza. Ja pierdolę, jestem słaby w tą grę.
Chłopie, ale ja sam, może chcesz na bramce, co?